Konfiguracja poczty e-mail. Dotknij kafelek Poczta znajdujący się na ekranie głównym. Wybierz Inne konto. W polu tekstowym adres e-mail wpisz swój adres poczty e-mail. W polu tekstowym hasło wpisz hasło dostępu do Twojej skrzynki e-mail. Dotknij przycisk Zaloguj. Telefon spróbuje automatycznie skonfigurować Twoje konto e-mail. W przypadku, gdy automatyczna konfiguracja zakończy się niepowodzeniem, dotknij opcję Zaawansowane. Wybierz opcję Internetowa poczta e-mail i uzupełnij wszystkie niezbędne pola, takie jak nazwa konta, nazwa użytkownika, serwer przychodzącej poczty e-mail, typ konta, nazwa użytkownika, hasło, serwer wychodzącej poczty e-mail SMTP oraz zaznacz, czy serwer poczty wychodzącej wymaga uwierzytelniania i czy chcesz używać tej samej nazwy użytkownika i hasła do wysyłania poczty e-mail. Dotknij przycisk Zaloguj. Twoje konto e-mail zostało utworzone, a skrzynka odbiorcza zaktualizowana. Od teraz na ekranie głównym na kafelku Poczta zobaczysz informacje o nieprzeczytanych mailach. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.